Witam wszystkich bardzo serdecznie. W ostatnim filmie zapomniałem powiedzieć o dosyć ważnej rzeczy. Jak co roku, jak co właściwie co pół roku. Jeżeli już jesteście na tym kanale, to wiecie, że raz na pół roku nagrywam sobie filmiki z takiej gry jak Fishing Planet. Z tego powodu, że wychodzą tam aktualizacje, nowe mapy i po prostu nagrywam takie poradniki. Od tego zaczął się mój kanał i po prostu, jako że i tak gram w tą grę, to chcę po prostu nagrać poradniki ludziom, którzy też grają w tą grę. Tak się prezentuje moje akwarium. Wam pokażę, o jaką grę mi chodzi. To jest taka ważna informacja, żebyście nie opuszczali tego kanału, bo normalnie będą filmy z akwarystyki. Tylko oprócz akwarystyki będą się też pojawiały filmy z gry, którą jest Fishing Planet. Czyli dokładnie z tej gry. Tutaj właśnie sobie łowię. No i będę nagrywał poradniki, jak co zrobić po angielsku, jak i po polsku. No i o to tylko chodzi, żebyście wiedzieli taką informację, że będzie dalej akwarystyka, ale też będą się teraz pojawiały przez ten okres świąteczny właśnie filmy z łowienia rybek w grze. No i tutaj właśnie sobie łowię takie morskie rybki. I tutaj aktualnie jest to młody włócznik. No więc tak jak mówię, oprócz akwarystyki będą się też pojawiały filmy z łowienia rybek. Więc to tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie.